Witam, jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions. Dzisiaj ponownie pogram Akamasem. Jest to ten sam build, ten sam deck, który był na kanale jakiś czas temu. Taka nowa wersja Akamasa, naprawdę grywalna. Gram tutaj, kurczę, sporo epików, wodza Spao cztery razy, cztery razy zaklinacza zwierzchnika, sorry, klanu Czarnej Czaszki, plus Zefirię e, pomarańczową, czy tam różową, jak to woli. E, No ale dobra, może od początku, jak wygląda ten deck. To jest cztery razy dzień świątyni, cztery razy tydzień najemników, trzydzieści osiem stworów, cztery gobliny, cztery razy goblin nauczyciel, cztery <laughs> razy łowca nawałnicy, e, łowczyni nawałnicy, sorry, cztery razy centaur łucznik, cztery razy boliowy olifant, e, wódz spao, mm, szaman krwawego węża, trzy razy, cztery razy zwierzchnik, cztery razy łamacz, Zefiria pomarańczowa, harpia, wichru trzy razy, szybki atak plus swobodny atak, naprawdę spoko combo umiejętności, czy też skilli. cztery razy ołtarz ofiarny, cztery razy moc plemienia, budynki cztery to są place szkoleniowe i to w sumie tyle. pięćdziesiąt dziewięć karcioszek, jest to talia do grania w formacie otwartym, w otwartym, pfu, standardowym jest to pięć jeden dwa. No, poprzednio grywało mi się tym deckiem naprawdę dość spoko. Mam nadzieję, że teraz będzie tak samo. Zobaczymy. Tylko najpierw musimy jeszcze dobrać przeciwnika jakiegoś. O, i dobrało. <clears throat> Ignatius. Ignatius, gracz początkowy. No dobra, niech będzie takie rozdanie. Szczerze mówiąc, to bym wolał chyba, chociaż nie no, dwóch tych gości nauczycieli może się przydać. To nie, co koleś mi tu zagra, Sukuba. Dobra, coś takiego. Jest moc plemienia. Jest trollololo. Jest tak. Zacznijmy ją za trzy, ona z odwetu zginie najprawdopodobniej. E, teraz tak. Słoń czy nie słoń? Niech będzie słoń. Okej.
Hmm, jakiś pociskor. To mnie nie bawi. Jest jeszcze czyhający, no naprawdę, myślę, że go tutaj zagra. No i tak, za cztery super partia, nie mam co zagrać. Zagrajmy sobie tego typka. To... Piącha i let's go. A Boże. Zaczynają się sukuby w piętach, to mnie nie bawi. Czy ja chcę sukuba w piętach uspokoić czymś? Chociaż mi to wygląda na G G. Jakbym mógł to zrobić? W sumie mogę tak zaatakować harpią. Harpią, tylko gdzie ją zagrać? To jest cztery damage'u, dobra. Myślę, że tu harpia ląduje, pac, pac. Słonia przerzucę tutaj chyba, piącha i let's go. W sumie harpię mogłem tutaj zagrać. Chociaż to bez znaczenia, bo ona i tak ma swobodny atak. Boże, kolejny sukub, naprawdę. No, atakuj panie tymi krapami. No, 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 Boże, jeszcze lepiej. Po prostu wypas. cztery H P mi zostało, no zajebiście. Co tu robić? Kolejny sukub jest po zawodach. Hmm, jak to zrobić? Zabić tego typka, że tylko tutaj się, kurczę, tak troszkę e, na atak wystawię. No i jest dobra. Niech bije ten jeden damage. Z tego typa pacniemy tym, harpią, piącha i let's go. Co wymyśli mister Ignatius? Chyba że ma ten gniew Zefur Jabala, no to jest G G. Pytanie, czy może mi jakąś kartkę, ka ka kartkę zdiskardować jakąś. Eee, dobra, to jak zabiję tą kretynkę, <laughs> tak powiem ci ładnie, e, tego proroka chaosu, czy też tam prorokini, jak to woli. Nie no, prorokini tak się chyba nie mówi. Więc jak ją zabiję, to będę musiał kartę odrzucić z ręki i dostanę dwa damage'u na klatę. Co mnie nie bawi. Po prostu. No nie bawi mnie to. Prorokini chaosu. <laughs> Lol. Eee.
Hmm. Koks czy nie koks? To tak, nie będę jej atakował. Tylko zaatakuję tego sukuba. Wywalimy coś, coś, coś panu z cmentarza. Niech to będzie zaklęcie. Bomba. Piącha, chociaż wodza i tak nie widzę specjalnie na ręce, no ale może wpadnie jakieś, może trzeba iść przeznaczenie. Zresztą tak czy siak w następnej turze mogę sobie iść przeznaczenie dobrać. Dobra, nie ma kart pięć, sześć, to nie będę musiał odrzucać kartki, karty z ręki. <laughs> Więc pasywka proroka jeszcze nie zadziała. Albo mi coś odrzuci. Za dwa i co teraz? Z F i G G? Czy jak? No teraz nie mogę jej zabić, bo jak ją zabiję, jak ona e, zejdzie z pola bitwy, to ten, to po prostu jest G G dla mnie. Więc super partia. Dobra, coś takiego. Jesus Christ. To, to teraz on do końca gry będzie musiał zostać na polu bitwy, bo tak naprawdę jak coś z nią zrobię, to jest dla mnie G G. Coś takiego. Dobra, mam dziesięć piąch. Zagramy sobie wodza. Za sześć. Czy on ma niewrażliwość? Ma. On nie może zabić tak naprawdę jakimś pociskiem, może wygrać grę dzięki temu. Więc no w sumie to też zrąbałem <clears throat> chyba, bo jak ma pocisk i strzeli mnie tego typa, to jest G G. No i nic, zobaczymy. <clears throat> Chociaż może jak gdybym ją zaatakował, to mógłby sam strzelić pociskiem tą swoją ziomalkę, no by z pola bitwy by spadła i po prostu było dla mnie G G. No i tak jest G G, więc bez różnicy. Tak by to wygrał i tak by to wygrał. No właśnie, choć, choćby w ten sposób. A, okej. No pasywka Ignatiusa zawsze była dobra. Już tak się zastanawiałem, czy jakiegoś Ignatiusa nie złożyć, może w międzyczasie złożę. O, Jakamas. Bumbatsu. Nie wiem, czy to nie jest Polak jakiś, kurczę blade. Dobra, jako pierwszy zaczynam. Trochę średnie rozdanie, bo nie mam nic za jeden. Ale pewnie i tak by zginął, jakbym miał tego goblina. Miał tego strzelca z jednym H P, to i tak by pewnie zginął i tak. O, jest goblin, jak faza. Jak, jaka faza? Dobra, to i heja. Słoń? A. No, to jakiś deck na wojownikach chyba będzie.
Tak, skoro mam dwóch tych gości, to pójdziemy w magię tym razem. <clears throat> No ten Ignatius to jest całkiem spoko rush tak naprawdę. Ten Ignatius, z którym przed chwilą grałem. Ta jego pasywka plus tanie stwory to naprawdę daje sporo możliwości. Okej. Co tu grać? Co tu grać? Pytanie, czy on ma mosty w tym deku. To zróbmy to tak. Piącha i następna tura. Zobaczymy, czy on ma most, czy nie. Jak mi wywali to mostem, to nie będę <laughs> zadowolony specjalnie. No. Come on, ziom. To chyba nie ma mostu, wychodzi na to, bo skoro by miał ten most, to chyba by go wziął i zagrał. <laughs> A może? Nie. Goblin plus coś jeszcze? O Boże, most plemienia, naprawdę. No dobra, mam harpię, mam koksa. Pytanie, czy chcę grać tego koksa. Nie, dobra, niech będzie koks tutaj. Szósta piącha i heja. Pytanie, czy on ma też tych, kurczę, zwierzchników w tym deku? Nie, raczej chyba nie ma, to jest trochę inny deck. To jest chyba ten staromodny Acamas. Zobaczymy, który lepszy w takim razie. Na razie powiedzmy, że mam przewagę na polu bitwy i w punktach. Zobaczymy, co on zagra za te sześć surowców, które posiada. Fajnie by było tak, gdyby tym zaatakował, coś słabego tutaj za-, zagrał, ja bym to zabił. A, mostem. No tak coś szczerze, i mostem wywali tego koksa. Hmm. Tydzień najemników może. Przestawił go, no szkoda. Trochę. O, <clears throat> trochę mi tu koleś ten się wysypał, że tak powiem. Tydzień najemników jest. Tylko czy ja chcę go grać? Mam sześć surowców i nic więcej nie zagram tak naprawdę. Mogę zagrać tak. Tego typka tu. To.
To na goblina. Bingo. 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 No i let's go. Teraz pytanie, czy mój kurczę szaman krwawego węża przeżyje te niesamowite spotkanie z wojownikiem na wołnicy. Co takiego? Kto jest sycząca? Sycząca kusicielka. Aha, to zaraz obczaję. Już nie wiem, czy ona mi specjalnie jest potrzebna, bo ja syczącą chyba mam kusicielkę. Chyba jedną albo dwie. Ale zawsze spoko info. Sycząca kusicielka premium. Ha, ciekawa opcja. No jakoś specjalnie nie jarają mnie te karty premium. Szczerze mówiąc denerwują czasami, nawet w przypadku tego Akamasa on jest taki jakiś zamazany się wydaje przez to, przez to, że jest premium. O Boże, serio. I wzięła i sobie zginęła, jak fajnie. Tak, kolejny mogę zagrać. E, mogę zagrać znowu moc plemienia. Coś takiego. Pacnąć tego typka. I czy to jest G G? To może być G G, jak mi wejdzie tydzień najemników. Zaraz, albo użyję po prostu pasywki. Wszystkie stworzenia z szałem. Czy on ma szał? Nie, on ma krwiożerczość. Nie. Dobra. Tak czy siak, G G. No, to jeszcze jedną grę można zagrać. No, całkiem fajnie się teraz sprawdziły te pasywki, pasywne umiejętności szamana krwawego węża. Tak jak widać, no, zrobiły mi to, zrobiły mi grę. Boom, Fred mówi. Yo, boom. Dobra, się napiję, bo od tego gadania zaschło w gardle. No, come on.
Ale całkiem spoko ten Akamas Chryste, naprawdę dobry deck. Dzisiaj coś, no jak się gra odpali, to można coś nagrać. <laughs> Czy to będzie zawiecha? Coś czuję, że to jest zawiecha. Boże, czy to będzie to samo co w pierwszym odcinku? Takie same jakieś głupkowate zawiechy, no to będzie zawiecha. Dobra, to widzimy się za moment, bo jeszcze nagram jeden co najmniej pojedynek, więc jak tylko zrestartuję grę, to widzimy się ponownie. Także w sumie w filmiku za chwilę. Okej, jestem z powrotem, restart gry po prostu musiałem zrobić, bo inaczej tej, tej zawiechy pewnie bym czekał w nieskończoność, zanim by ten remis się pojawił, czy cokolwiek innego, więc wolałem po prostu zrestartować i rozpocząć ponownie nagrywanie. To będzie szybsze niż czekanie na jakieś ewentualne zakończenie tego pojedynku, który się nie odbył. No, a teraz sobie pyknę jeszcze jeden pojedynek i myślę, że to styknie. Tamten pierwsza część miała jakieś piętnaście minut, więc teraz dziesięciominutowy powiedzmy pojedynek i będzie w sumie spoko. Okej, Hakim, co to może być? Pewnie na dżinach. Oj, nawet spoko rozdanie. No bo Hakim Premium jakiś. Hakim, Hakim Premium jeszcze jakoś wygląda, ale ten foliowany Akamas średnio mi się podoba, szczerze mówiąc wolę zwyczajny art. Boże, znowu zaczynam jako pierwszy i nic nie zagram. No proszę, Hakim też nic nie zagrał. Dobra. Coś takiego i zobaczmy, co tutaj Hakim wymyśli. W ogóle co to za deck jest tak naprawdę? <clears throat> Koleś magię leveluje na dzień dobry. <clears throat> Jakiś troll deck Chryste jest chyba. Co to może innego być? Jest tak, czy on ma już rój insektów na łapie? No nic. <clears throat> Zaraz to sprawdzę. Zróbmy coś takiego. Let's go. I co to będzie? <clears throat> Przestawić tutaj tego żywiołaka i za trzy nic nie zagra. <laughs> To byłoby dobre. Mm, grubo. <clears throat> A, strzelec jeszcze. No dobra. Mocium panie.
No, tylko problem w tym, że jak ma rój insektów, to mi to wszystko zginie prawie, tylko słoń przeżyje. Więc tak średnio raczej jest. No bingo, rój insektów. Mogę w sumie zaatakować tego strzelca tym swoim. Tak naprawdę go przestawiłem i nic nie zrobił, więc świetnie. Tak, zagramy sobie łamacza. Skoro koleś chce tu mnie walić we mnie jakimiś zaklęciami, to trzeba się przed tym bronić i tyle. <clears throat> Hmm. Chcę odpalić tydzień najemników, coś innego. Będzie pięć. Hmm. Dobra, łamacza tu. Koksa tutaj. Piącha do góry. Eee, I to tyle. Tym nie będę atakować, jeszcze wiem. No zobaczymy, co on zagra. Może mieć rój insektów jakiś. Fajnie wygląda ten kurczę zwierzchnik. Jakieś cztery łapy. A Boże. <clears throat> Zaklęcia mogą być trochę upierdliwe. I w sumie są. Tu jest jeszcze jakiś żywiołak. A to jest deck na żywiołakach? Naprawdę? Dobra, to tak, to pacniemy. Hmm, niech wejdzie. Jak zadziałało? Coś takiego i heja. No. I co teraz, panie Hakim? Rój insektów? Może być. Zwłaszcza, że gra te kurcze dżiny więzów duszy. A jak, a jak wiadomo, <clears throat> gdy taki dżin ginie, to Hakim dostaje dwa damage'u. Znaczy w sumie dostaje tyle damage'u, ile wynosi atak takiego dżina, więc jeśli ma zero, to nie zero damage'u. Tak czy siak spoko karta, tak mi się wydaje. Lubię te dżiny. Dobrze mi się zawsze nimi grało, pomimo tego, że mają tą taką średnią pasywkę, ale są i tak dobre. Jak za dwa surowce statystyki dwa dwa sześć, to to są niezłe statystyki. Problem w tym, że ma spore wymagania taki dżin, no ale co zrobić?
O, niezłe to było. Wrócił to sobie do ręki i... No naprawdę? Co teraz? Zefiria? I co tutaj? Nie, tutaj. No dobra. Haszafach. Gdzie on tego haszafacha rzuci? To najlepiej tu. Ja bym się nie obraził. <laughs> Najlepsze jest to, że tutaj żadnego żywiołaka nie może zagrać. Więc super. Hmm. Tak, tutaj koksa damy. Damy tego zioma. Tutaj tego. Można przytkować. No, będą, będą. No pakiety Emilia będą i tak dalej. Za gold. No okej. Co on tutaj rozkmini? No problem w tym, że mu tydzień najemników zadziałał. Serio? Koksa sklonuje? Jesus, to mnie nie bawi specjalnie. No, to może być pozamiatane tak naprawdę już w tym momencie dla mnie. Ty, co ja mogę zrobić tutaj? Zagrać, kurczę, wodza spał. Hm. Coś takiego i let's go. No problem w tym, że nie mam kart na ręce prawie żadnych, więc dobrze, że na polu bitwy mam przynajmniej dwie karty. Znaczy w sumie on też ma dwie karty tylko. Dwa stworzenia, więc powiedzmy, że jest remis. Problem w tym, że ma teraz dziewięć surowców. Gniew natury. O Boże, serio. Dwa cholerne żetony. Kolejny żywiołak. Zaraz, on to zagrał, to... To nie wróciło? Aha, to się jak przesunie chyba, to, to on wtedy wraca. O Boże, naprawdę. No nic, teraz ja dobiorę sobie kartę. Wódz spała, ekstra.
Hmm, jak to zrobić? No, wygląda mi to na G G. A fajny deck, muszę sobie coś takiego złożyć chyba. Tego Hakima. A... Teraz tak. Nie, to jest G G, nic tu nie zrobię. Mogę zagrać to, zabić tego, to nic nie zmieni. Wódz Pao i tak nie ma szybkiego ataku, aby się przydał teraz. Gdyby nie szedł w magię i, i w przeznaczenie, to miał teraz dziesięć punktów ten siłę. Co dalej? Powiedzmy, że tak. I co teraz? Rój insektów? Tylko że do złożenia tego deku chyba będzie mi brakowało trochę tych, <clears throat> no właśnie, tajemnych orłów, bo tak naprawdę nie mam ani jednego jeszcze. A wymagane są pewnie co najmniej z dwa, żeby ten deck miał sens. Dobra, coś takiego, coś takiego. Mhm. No i to tyle chyba. Pozamiatane. O Boże, jaka karta mi doszła. Grubo. Nie powiem. O, coraz lepiej. Koksior, ten ma dziewięć ataku? Nie, no to jest po zawodach. Coś takiego. <laughs> Bez znaczenia z G G. Dobra, coś takiego i to tyle. Nie ma sensu to nawet atakować tym olifantem. To jest pozamiatane tak naprawdę. No i tyle. Dobra, ja będę kończył. Dzięki wielkie i w takim razie do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Ja myślę, że znaczy z Akamasa na pewno coś jeszcze nagram. Nie wiem, nie wiem tylko, czy to będzie ten deck, czy może coś innego, ale Akamas tak czy siak jest całkiem spoko. Nadal jest grywalny, więc można e, różne ciekawe deki na nim składać. Dobra, z mojej strony to tyle. Dzięki i do, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.